Powiem coś, czego jeszcze nikt nie powiedział, a ktoś musi powiedzieć. Ludziom od kontentu z AI popierdoliło się w głowach.
Bo coś wam się chyba w głowach popierdoliło!
Ludziom wydaje się, że skoro jest AI, skoro są modele językowe, skoro jest darmowe API od Gemini, to można zdominować internet kilkoma prostymi promptami. Otóż nie. Nie można i nie jest nawet blisko. I dzisiaj wytłumaczę Ci dlaczego. Dzisiaj na grupie Copywriter poszukiwany zlecenia dla kopii pojawiło się ogłoszenie, gdzie praca zdalna, B2B zlecenie, wiadomo, stawka 40 zł za godzinę netto. Wymiar czasu freelance, praca na start około 10-20 godzin miesięcznie z elastycznym ustalaniem godzin. Jak będzie dobrze szło, to tych godzin będzie więcej. Wiadomo, godzin będzie więcej, więc hajsu będzie więcej, bo wiadomo, że jak się pracuje więcej, to się więcej zarabia, nie? To nic, że stawka godzinowa nie rośnie, ważne, że tych godzin jest więcej. I teraz zaczyna się najlepsze. Szukam copywritera, który pisze teksty generujące sprzedaż produktów cyfrowych. Fajnie. Za 40 zł za godzinę. Musisz umieć pisać konwertujące copy na landing pages produktów cyfrowych, tworzyć angażujące sprzedażowe sekwencje mailowe, pisać teksty do kreacji reklamowych Meta Ads, rozumieć lejek marketingowy, tofu, mofu, bofu i pisać do konkretnych etapów, tworzyć treści w oparciu o bóle, problemy, motywacje, grupy docelowe, persony, awatar klienta, tworzyć copy do prezentacji webinarowych, wykorzystywać AI w codziennej pracy. To jest kluczowe zdanie, do którego za chwilę wrócę. Mieć doświadczenie w sprzedaży produktów cyfrowych, jak kursy online, rozumieć mechanizmy i psychologię sprzedaży, twoje treści ostatecznie muszą sprzedawać, pisać i redagować poprawnie, precyzyjnie, z dbałością o język i styl, pracować samodzielnie, organizować swoją pracę i dotrzymywać terminów, używać frameworków marketingowych AIDA, PAS itp. Mile widziane. <laughs> I tu się zaczyna też cyrk. Mile widziane. Umiejętność zaprojektowania landing page wizualnie, struktura, hierarchia, układ. Znajomość narzędzi no-code do tworzenia stron, np. Gamma App. Umiejętność tworzenia prezentacji webinarowych. Czyli co my tutaj mamy? Mamy tutaj copywritera od maili, copywritera od landing pages, copywritera od reklam w Meta Ads. No, załóżmy, że jedna osoba to ogarnie. Umówmy się, że zdolny copywriter ogarnie wszystkie te rodzaje treści, chociaż są też specjaliści w konkretnych rodzajach treści. Rozumieć lejek marketingowy, czyli już nie tylko dostaję wytyczne do danego tekstu i na podstawie wytycznych piszę, ale jeszcze muszę strategicznie coś tutaj kumać. Cała treść do lejka sprzedażowego, plus tworzenie prezentacji webinarowych, plus tworzenie stron w Gamma App, plus zaprojektowanie landing page wizualnie, czyli coś pokroju designera, UX-owca. I jeszcze do tego psychologia sprzedaży i mechanizmy decydujące o sprzedaży. I to wszystko, przypominam, za 40 zł za godzinę, czyli niewiele ponad minimalną krajową stawkę za godzinę, która w tej chwili wynosi 31,40 brutto.
I co ja o tym wszystkim myślę? Nawet jeżeli ta osoba dzisiaj nie utrzymuje się stricte z copywritingu, to nadal mając te kompetencje, które były w ogłoszeniu, prawdopodobnie pracuje jako content manager, może szef agencji marketingowej, może jakiś specjalista SEO, no raczej SEO nie, no bo to jest jednak direct response copywriting, więc powiedzmy, że SEO to nie jest po drodze. Ale ta osoba to jest powiedzmy T-shaped marketer, ktoś zdolny, ktoś, kto w tym momencie prawdopodobnie powinien prowadzić szkolenia z tego, jak pisać, może jakieś szkolenia z komunikacji. W każdym razie osoba z doświadczeniem w produktach cyfrowych, z doświadczeniem z copy sprzedażowym, no pierwsza osoba, o której ja myślę w tym momencie, oprócz siebie, to Paweł Cisek. No i ja nie widzę Pawła Ciska pracującego po 40 zł za godzinę. Znam jeszcze paru copywriterów Direct Response specjalizujących się, czy to w e-mail marketingu, czy w produktach cyfrowych, czy w lejkach sprzedażowych. I ja tego po prostu nie widzę. Nie widzę, że osoba o tych kompetencjach schodzi praktycznie do stawki minimalnej krajowej za godzinę. Druga rzecz jest taka, stawka godzinowa. Copywriter Direct Response nie będzie pracował na stawce godzinowej, bo stawka godzinowa kara za to, że jesteś dobry w jakiejś robocie. Już tłumaczę dlaczego. Załóżmy, że przygotowanie sekwencji 10 maili sprzedażowych zajmie mi 8 godzin, więc zarobię 320 zł po stawce 40 zł brutto. A jeżeli zajęłoby mi przygotowanie tych samych maili 16 godzin, zarobię dwa razy więcej. Tracę dwa razy więcej czasu, ale zarobię dwa razy więcej. Tymczasem, jeżeli rozliczam się za sztukę albo projektowo, w ogóle kampanie sprzedażowe produktów cyfrowych rozlicza się raczej całościowo, bo tu już trzeba zaplanować całą strategię komunikacji i zrobić o wiele, wiele więcej rzeczy niż tutaj jest napisane, że po prostu maile, kopii na reklamy i to jest tyle. Więc załóżmy, że biorę stówkę za maila. Więc jeżeli w 8 godzin napiszę 10 maili, to mam 1000 zł i mam 1000 zł dniówki. A jeżeli zajmie mi to 2 dni, to mam 500 zł dniówki, czyli zarabiam tak naprawdę dwa razy mniej hajsu. Więc stawka per projekt, per sztuka premiuje mnie za to, że jestem dobry w swojej robocie, bo jestem w stanie stworzyć dobre kopii w krótkim czasie, które będzie sprzedawać. I teraz przejdźmy do tego zdania wykorzystywać AI w codziennej pracy. To zdanie nie znalazło się w tym ogłoszeniu przypadkowo. Wykorzystywanie AI do tworzenia treści u copywritera to jest taki wytrych dla zleceniodawcy. Wytrych, który mówi: ok, używasz AI, więc idzie ci to łatwiej i szybciej. A skoro idzie ci to łatwiej i szybciej, to ja ci za to zapłacę mniej, bo to jest przecież łatwiejsza robota, nie? Mało tego, to jest jeszcze taki paradoks, bo okej, AI sprawia, że ja pracuję szybciej. AI jest w stanie przyspieszyć moją pracę koncepcyjną, twórczą, zrzucić mi pomysły, pomóc mi coś zderzyć, więc ja pracuję szybciej, ergo zajmuje mi to mniej godzin, co oznacza, że przy stawce godzinowej, przy rozliczeniu za stawkę godzinową ja zarobię mniej. Czyli znowu jestem karany za to, że jestem dobry w swojej robocie i robię szybko, plus robię szybciej, bo robię z AI. To jest taki samonakręcający się mechanizm spierdolenia. I żaden ogarnięty copywriter, a uważam się za takiego średnio ogarniętego copywritera, nie weźmie takiego zlecenia. I jaki tu jest jeszcze problem? Bo opcje są dwie. Albo ktoś się na to zlecenie zgłosi i jestem prawie pewien, że zgłosi się osoba niedostatecznie kompetentna, żeby udźwignąć to zlecenie. I albo ciężar ją przytłoczy, albo czegoś nie zrozumie, trzeba będzie nad nią siedzieć, trzeba będzie ją uczyć, trzeba ją będzie doszkalać. Nagle się okaże, że to jest osoba, która przez całą swoją karierę, przez całe, nie wiem, 3, 4, 5 lat pisała tylko teksty pod SEO, teksty pod słowa kluczowe. Ona nagle ma napisać maila sprzedażowego. Ale maila sprzedażowego nie pisze się według struktury nagłówków, wstawiając słowa kluczowe do środka, tylko trzeba tutaj trochę pomyśleć. I też nie jest jeden mail sprzedażowy w sekwencji, tych maili jest kilka, każdy następuje po sobie w jakimś logicznym ciągu, każdy atakuje dany problem, akcentuje korzyści, rozbija obiekcje i na końcu dobija. Nie jest tak, że dostajesz <laughs> strukturę nagłówków do maili z słowami kluczowymi do wstawienia i masz to wstawić. A taka osoba się zgłosi. Najprawdopodobniej taka osoba się zgłosi, bo taka osoba skończyła kurs copywritingu, SEO copywritingu za 200 zł i uważa się za copywritera także sprzedażowego, no bo przecież tutaj kogo szukają? Copywritera, szukam copywritera. Nie jest napisane SEO copywritera, copywritera sprzedażowego. Owszem, jest dodane, który pisze teksty generujące sprzedaż produktów cyfrowych, no ale komuś po kursie SEO copywritingu to nie zrobi różnicy, to zlecenie i to zlecenie, tu jest kasa i tu jest kasa. A że teraz tej kasy jest mniej, że teraz tych zleceń jest mniej, no to może być nawet 40 zł za godzinę, przynajmniej jakaś pewna stawka. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o stawkę godzinową, bo tutaj też jest napisane, że potrafi pracować samodzielnie, organizować swoją pracę i dotrzymywać terminów. Drogi zleceniodawco, jeżeli dajesz stawkę godzinową, to automatycznie zachęcasz do tego, żeby ktoś, brzydko mówiąc, pieprzył się z robotą. Bo jeżeli się będzie pieprzył z robotą, to zarobi więcej kasy. Bo im dłużej mu zajmie jedno zadanie, tym więcej zarobi per zadanie. Stawka godzinowa nie zachęca do tego, żeby robić coś szybko. Ja tutaj sobie policzyłem, praca na start około 10-20 godzin miesięcznie. 20 godzin miesięcznie za 40 zł netto to jest 800 zł netto. 800 zł netto to jest tak pi razy oko 4 maile. A w sekwencji sprzedażowej produktu cyfrowego idzie ich 7, 8, 10.
Więc no kurde, trochę zabraknie. 800 zł to jest powiedzmy 8 sztuk kopii na reklamę na Facebooku i 1/3, 1/4 landingu sprzedażowego. Za 800 zł można mieć powiedzmy, nawet nie, jeden landing zapisu na webinar. Więc no kurczę, tutaj trochę jeszcze brakuje. Chyba że to będzie kilku copywriterów do jednego zadania, no to wtedy ok, może to się zepnie. Jeśli nie, no to ja tutaj widzę problem. Poza tym z kompetencji wynika, że to jest robota że tu szukają trzech osób w jednym, że szukają wirtualnej asystentki, szukają web designera i szukają copywritera. Nie mówię, że tego nie da się zrobić, nie mówię, że nie ma osób o tych kompetencjach. Jak patrzę na to ogłoszenie, to myślę nieskromnie, że byłbym w stanie to udźwignąć, tylko mówię, nie za 40 zł i nawet pewnie nie za 140 zł za godzinę, tylko deczko, deczko więcej. I teraz kończąc, czemu na początku powiedziałem, że ludziom się popierdoliło w głowach? Problem jest w tym, że ktoś rzucił hasło, że AI pisze lepiej niż copywriter. Drugi problem jest w tym, że dużo osób w to uwierzyło. I żeby była jasność, AI może pisać lepiej niż copywriter. AI może pisać lepiej niż średni copywriter, a czasem nawet lepiej niż dobry copywriter. Pod jednym warunkiem. Musisz mu bardzo dobrze wytłumaczyć, co ma napisać. Jeżeli tego nie zrobisz, ono ci odda tekst, ale czy to będzie dobry tekst? Nie wiadomo. I ty, nie mając kompetencji w kwestii ocenienia tego, czy to jest dobry tekst, po prostu się wyłożysz. Bo owszem, AI da ci tekst. AI da ci tekst szybciej niż copywriter. AI da ci tego tekstu więcej niż copywriter. Ale czy to będzie dobry tekst? Nie wiesz. I tutaj jest rola copywritera. Coś, co powtarzam od 3 lat, odkąd wyszedł ChatGPT. Rolą copywritera nie jest stukać w klawiaturę. Rolą copywritera nie jest produkcja literek na komputerze. Rola copywritera, marketera, osoby obsługującej AI w celu tworzenia treści sprzedażowych nie jest pisanie. Pisanie u copywritera to jest 10% pracy, 5% pracy i teraz z tych 10% czasu pracy przeznaczonego na pisanie przy wykorzystaniu AI, copywriter może zszedł do 3, może do 2%, może trochę więcej, nie wiem. Ale nadal cała praca koncepcyjna dzieje się wcześniej i później dzieje się edycja. Bo ten tekst, on nie wyjdzie doskonały z AI, jego trzeba będzie poprawić. I tu jest cała robota copywritera. I tu jest miejsce, w którym ludzie się wyłożą. Ludzie, którzy uwierzyli, że AI już może zastąpić copywritera, że ja po prostu puszczę model językowy, wrzucę mu, nie wiem, dane na temat mojego produktu i model językowy ułoży mi całą kampanię. Bo mam prompty pościągane od gościa z Ameryki i on ma dobre prompty, więc te prompty dadzą radę. No kurde, nie. W tym momencie ma miejsce coś, co nazwałbym inflacją hype'u na AI. Zobrazuję Ci to na przykładzie.
Tutaj mamy pionową oś, tutaj mamy poziomą oś. Kiedy wyszedł ChatGPT, byliśmy gdzieś tutaj. Na początku była taka fascynacja tym narzędziem, potem się zaczął gruby hype. I teraz jesteśmy, powiedzmy, w tym punkcie. Może jesteśmy u szczytu hype'u, może jesteśmy trochę poniżej albo deczko za. Niemniej to, co się teraz będzie działo, to spadek tego hype'u do momentu, aż zejdziemy poniżej poziomu jakiejś równowagi. Czemu tak? Dlatego, że kiedy jesteśmy tutaj, w tym momencie tego najwyższego hype'u, mnóstwo osób robi content z AI, co sprawia, że z definicji model językowy, kiedy dostaje podobne polecenie, wypluje podobny tekst. Te teksty będą wyglądać identycznie. Teraz będzie się działo to, co kiedyś działo się w momencie, gdy ktoś sprzedawał 100 schematów nagłówków do ofert sprzedażowych, 100 schematów samych ofert sprzedażowych, 100 schematów kopii na adsy na Facebooku, 100 schematów landing pages, 100 schematów webinarów, 100 schematów tego, 100 schematów tamtego. I później te schematy wyglądają tak samo. To jest coś, o czym u mnie w podcaście Paweł Cisek, świetny copywriter Direct Response, mówił blisko 3 lata temu. On to nazwał symetrią informacji. Symetrią informacji, gdzie każdy komunikat wygląda tak samo, w efekcie nikt się nie wyróżnia. To jest problem. To jest pierwszy problem, który nowoczesny marketer musi rozwiązać. Co zrobić, żeby nie wyglądać tak samo jak cała konkurencja? AI ci tego nie zrobi. Wróćmy na moment do naszego rysunku. Pięknego. Gumeczka. To wywalę, to wywalę. W copywritingu sprzedażowym jeszcze tego tak nie widać, bo w copywritingu sprzedażowym będzie się działo to, co do tej pory się działo, tylko w trochę inny sposób, bo to, co działo się kiedyś przed wyjściem AI, przed ulepszeniem tego AI na taką skalę, to sytuacja, w której człowiek robił kampanię sprzedażową, dajmy na to produktu cyfrowego, zatrudniał copywritera i ten copywriter albo był dobry, albo nie. Jak był dobry, to dowiózł, jak nie był dobry, to nie dowiózł. I teraz dzieje się to samo tylko z AI. Jeżeli ktoś wpisze dobre polecenie do AI, to może to się sprzeda. Jeżeli ktoś nie wpisze dobrego polecenia do AI, to to się nie sprzeda. Trudno orzec jednoznacznie, czy to AI dowozi, czy nie, ale do momentu, w którym biznesy ludzi robiących kampanie sprzedażowe spadną na pysk, jeszcze nie doszliśmy. Ale widać to było, bardzo wyraźnie widać to było na przykładzie kontentu SEO. Dlatego, że działo się dokładnie to, co tutaj jest na rysunku, czyli był ten dramatyczny wzrost hype'u. I co się później stało? Akurat Google jest takim sprytnym narzędziem, takim sprytnym podmiotem, że kiedy ten hype doszedł do górki, Google stwierdziło, kurde, ponauczali się tych automatyzacji, produkują content z AI na masę, zalewają tym internet. Już dzisiaj ponad połowa kontentu w internecie jest tworzona lub współtworzona z AI.
Google stwierdziło, nie chcemy tego. My tego nie chcemy, więc będziemy ciąć słabe treści. I całe mnóstwo stron dostało, brzydko mówiąc, w pizdę. Więc teraz ten hype na treści z AI w SEO spada. Po pierwsze, firmy skupiają się na tym, żeby tworzyć treści bardziej jakościowe, poprzedzone researchem, żeby najpierw dać temu AI wsad, jakieś dane własne czy zastane, żeby jakoś wzbogacić ten artykuł. Nawet jeżeli AI fizycznie go wykonuje, jeżeli AI przetwarza te wszystkie dane i produkuje tekst, to żeby to było coś więcej niż reprodukcja tego, co w internecie już jest, albo po prostu papka z AI. Ewentualnie jest jeszcze druga opcja, czyli firmy po prostu wracają do ludzkich twórców. Mało tego, że wracają do ludzkich twórców, chcą podpisywać ich imieniem i nazwiskiem. Dlatego, że Google widzi, czy za treścią stoi człowiek, czy za treścią nie stoi człowiek, albo stoi nie wiadomo kto. I generalnie treści, za którymi stoi autentyczny człowiek, radzą sobie po prostu lepiej. I strony, które mają silny autorytet autorów treści, radzą sobie lepiej. Ewentualnie trzecia opcja to jest po prostu połączenie tych pojęć, połączenie tych podejść, czyli człowiek o jakimś autorytecie tworzy treści w oparciu o dane razem z AI. Nie jest to już tępa produkcja automatyczna treści na masę 100 tysięcy podstron miesięcznie i niech się dzieje wola nieba. To już jest bardziej inteligentne podejście. Przede wszystkim nie takie masowe, a także trochę bardziej jakościowe. W SEO copywritingu to już się dzieje. W copywritingu sprzedażowym jeszcze nie. W copywritingu sprzedażowym mam wrażenie, że jesteśmy w momencie, kiedy przedsiębiorcy uwierzyli, że faktycznie AI jest w stanie zrobić lepszy tekst od copywritera. I przez jakiś czas to będzie prawda. Dlatego, że jak mówiłem już jakiś czas temu, 70-80% rynku copywriterskiego w Polsce to są ludzie, którzy tak naprawdę nie są copywriterami. To są ludzie, którzy pisali teksty pod wytyczne, teksty na blogi, teksty pod SEO. To nie ma nic wspólnego z copywritingiem sprzedażowym. Powinno, ale nie ma. I ci ludzie teraz wypadli z rynku i to od nich AI pisało lepiej. Ale jeżeli masz ogarniętego copywritera, który jest w branży 5, 10 lat, wyobraź sobie <laughs> sytuację, w której AI pisze lepiej niż Darek Puzyrkiewicz na przykład, czy wspomniany Paweł Cisek. Wyobraź sobie taką sytuację. Wyobraź sobie sytuację, bo to nie będzie wyraźny przykład, to nie są ludzie, którzy są powszechnie znani, ale wyobraź sobie sytuację, w której AI pisze lepszą powieść niż Lew Tołstoj, albo Stephen King, albo kurde nawet Sapkowski, wczesny Sapkowski, bo teraz już nie. Wyobraź sobie sytuację, w której AI pisze lepszą prozę. No ja sobie nie wyobrażam. Nie wyobrażam sobie sytuacji, w której AI pisze lepszego Władcę Pierścieni niż Tolkien.
Od osoby w branży, od osoby ze środka, a za taką się jeszcze uważam, <laughs> to jest po prostu absurd. To nie, do tego nie dojdzie, a na pewno nie prędko. Podsumowując, jeżeli prowadzisz kampanię sprzedażową, nawet produktu cyfrowego, jeżeli inwestujesz kasę w to, żeby zebrać listę, zebrać ludzi na webinar, żeby później wysłać im maile, reklamy, jeżeli inwestujesz w to czas i pieniądze i chcesz kogoś zatrudnić i zatrudniasz do tego AI, przy czym nie dbasz o to, co AI dostaje na wejściu i nie sprawdzasz tego, co AI oddaje Ci na wyjściu, prosisz się o kłopoty. Prosisz się może nie o kłopoty, ale po prostu o prostą stratę finansową. Tak samo, jeżeli zatrudniasz osobę, jeżeli szukasz osoby poniżej jakiejkolwiek akceptowalnej stawki za pracę, znajdziesz osobę niekompetentną, która dowiezie Ci taki sam chłam jak AI bez dobrego wsadu. Ślepa wiara w AI to recepta na porażkę. Mam nadzieję, że po tym filmie tej porażki unikniesz. Mam nadzieję, że starczy Ci rozsądku choćby na to, żeby bodaj jakąkolwiek ogarniętą osobę zapytać, skonsultować się. Słuchaj, czy to ma sens? Czy to, co ja chcę zrobić, ma sens? Albo żeby chociaż odbyć jakieś szkolenie na temat tego, jak zmusić AI, żeby stworzyło coś, co mniej więcej się nadaje. Bo o warsztacie copywriterskim, o nadrobieniu warsztatu copywriterskiego w kilka tygodni, miesięcy raczej nie ma co myśleć, ale przynajmniej można się postarać zrobić coś lepiej niż domyślnie. I z tym Cię zostawiam.